Cześć, świadomy sukces, Irena Dudek. Co wywołuje u Ciebie uśmiech? 1. Szczęśliwe życie z odpowiednim partnerem. 2. W miarę pełny portfel. 3. Nasze kochane zdrowie. 4. Właściwi znajomi. 5. Zainteresowania, które są naszą pasją. I 6. Szczęście, jakie dają nam dzieci. Czy tak? Myślę, że tak. Żeby to mieć, nie bujaj w obłokach, tylko pracuj nad tym. To jest piękno życia. Wstań rano, uśmiechnij się i życz każdemu tak, jak sobie. Poproś górę, żeby była ci przychylna. I tyle. A ty jak myślisz? Pozdrawiam. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, kliknij w link.